I majster jest geniuszem, zamontował odwrotnie. Dzień dobry, drodzy widzowie. Jeśli widzicie mnie na drabinie przy kamerze firmy Reolink obrotowej 360, to znaczy, że znowu coś wykombinowałem. Brakowało mi na działce właśnie takiej obrotowej kamery, która by dopełniła monitoring całego mojego terenu. Pamiętajcie, że na złodzieja nie ma metody, natomiast po co mu ułatwiać? A ja też lubię mieć pod kontrolą, czy zakręciłem wodę, czy zamknąłem furtkę, czy moje roślinki ładnie rosną, czy nie schną, czy nie trzeba przyjechać ich podlać. Wiele zastosowań. Dzisiaj otrzymałem do testów od firmy Reolink taką oto kamerę, która już tutaj zamontowana, a zobaczymy w dalszej części filmu, jak to prosto zamontować i sprawdzimy, jak taka kamera sprawuje się u mnie na działce. A kamera fajna, moi drodzy, bo nie potrzebuje do pracy prądu. A kamerę do testów dostarczyła firma Reolink. Wszystkie linki dotyczące omawianej kamery są w opisie. Zestaw dostajemy w dwóch takich eleganckich pudełkach. Ja przyznam się szczerze, ja lubię eleganckie pudełka i kupują mnie producenci tym, jeżeli jest estetyczne, a skromne opakowanie. Sprawdźmy zawartość. Ja dostałem kartę pamięci, nie wiem, czy jest standardem, ale mam, bo kamera powinna mieć włożoną kartę pamięci, żeby zapisywać najważniejsze zdarzenia. Zestaw instrukcji wraz z naklejką montażową, jak wywiercić kołki i naklejką, że jesteście chronieni przez 24/7 przez kamerę. Płytka montażowa, co ciekawe, jest stalowa, to nie jest plastik. Kabel do ładowania, jakiś pasek, odkryjemy zaraz do czego, i kołki do montażu oraz sama kamera. W drugim pudełeczku mamy zestaw solarny, mini zestaw solarny, instrukcja i naklejka montażowa, panel solarny. Co ciekawe, ja osobiście takiego jeszcze nie widziałem, dlatego że on ma taką fakturkę na sobie, nie jest świecący i gładki, ale pod światłem widać elementy ogniw, no i dość długi kabel, co ciekawe USB-C, elementy montażowe. Co ciekawe, też jest to stalowe. Odkryjemy w trakcie, jak to zamontować. Zestaw wydaje się bardzo, bardzo dobrze wykonany. Kamera sama w sobie jest bardzo ciężka, dlatego że w środku ma akumulatory wbudowane. Przyjrzyjmy się zatem szczegółom jej budowy. Obrotowa głowica, oczywiście folię trzeba będzie zdjąć. Gniazdo na kartę SD, Włącznik i gniazdo ładowarki. Tutaj mamy mikrofon, bo kamera ma dwukierunkową komunikację, czyli możecie krzyczeć: złodzieju, coś ty tu przylazł, won! Albo słuchać, co mówi sąsiad. Wybór zostawiam wam. Poczytałem trochę o tej kamerze i o firmie Reolink, więc to są kamery, które nie celują w najwyższą półkę premium, starają się być gdzieś po środku i rzeczywiście tutaj wykonanie jest naprawdę niezłe, a przekonamy się w dalszej części filmu, jak wygląda sprawa obrazu. To jest kamera, która do działania potrzebuje internetu i Wi-Fi. Reolink też produkuje kamery na kartę SIM. W tym momencie nie musicie mieć ani prądu, ani internetu na działce, jeżeli chcecie monitorować swoją budowę, swój plac, działeczkę, kemping, cokolwiek, bo ona się nadaje na naprawdę wszechstronne zastosowanie. Nie potrzebuje prądu, dlatego że ma ładowanie solarne i wbudowane akumulatory. I zobaczymy w praktyce, jak to będzie oczywiście działało, bo u mnie ona będzie zamontowana na stałe. Jako że mam internet na działce po Wi-Fi, bez problemu będzie sobie tutaj współpracowała. Natomiast, tak jak powiedziałem, jeśli nie macie internetu, są też wersje takich kamer na kartę SIM, jakiś tani abonamencik sobie kupić, czy na kartę internet i też będzie to działało. Pójdźmy ją zatem zamontować i sprawdzimy ją w praktyce i w działaniu. Wytypowałem do monitoringu ten oto róg domu. Dlaczego? Tutaj wędruje słońce, więc na tej części damy solar, który powinien przez cały dzień, nawet zimą, ładować kamerę. A tu damy kamerę, która będzie mi monitorować cały obszar działki. Zawsze chciałem kupić kamerę obrotową, zawsze chciałem, ale nie wiedziałem jaką. Wszystkie mi jakoś nie pasowały. A tutaj do testów akurat sprawdzimy, czy ta mi przypasuje. Podobno ma bardzo dobre parametry widzenia w nocy, night vision tak zwanego. Przekonamy się wieczorem, jak zamontujemy i sprawdzimy, jak wyglądają nagrania. Przed montażem i uruchomieniem kamery musimy zamontować kartę SD. Tutaj trzeba tą gumową uszczelkę. Tu mam kartę. Wkładamy, czekamy aż kliknie, klik. I ważne, żeby zacisnąć z powrotem uszczelkę. Bierzemy ten stalowy element montażowy. Z racji tego, że chcę ją mieć tutaj na rogu, biorę sobie poziomiczkę. Zaznaczam czymś odwierty. W moim przypadku w gazobetonie to rachu ciachu i postrachu. Małe dziureczki.
Fu, fu, akurat wiatr. Prawda jest taka, że w gazobetonie to i patykiem wyskrobiecie. Daję swoje kołeczki, bo moje lepiej trzymają w gazobetonie. No i wkręcamy. Tu żadnej filozofii nie ma. Teraz nakładacie kamerę. I majster jest geniuszem, zamontował odwrotnie. Bierzemy kamereczkę. Hop. Na dwie śrubeczki tutaj od boczku, żeby komuś na głowę nie zleciała. To jest zamontowane. Teraz musimy dołączyć do tego panel solarny. No i majstrowi się skończyły jego kołki. Weźmiemy te z zestawu. Mamy łapę do... Aha. Mamy łapę do solara. To, to. I teraz dwa, trzy, trzy kołki. To i tak potem przy elewacji do zdjęcia, no ale po elewacji się zamontuje. Może w innym miejscu, na tą chwilę tu będzie służyła. Patrzycie sobie, gdzie macie to słońce mniej więcej. No, z racji tego, że ja mówiłem, że u mnie jest tutaj, to robimy tak, <laughs> żeby było dobrze. Troszkę w boczek. Zobaczymy no w praktyce, jak z tym ładowaniem będzie. Dobra, no i mamy taki długaśny kabel, no bo to można sobie na przykład na dach wyrzucić. Ja go rozwinę tyle, ile potrzebuję, czyli gdzieś tyle, a to się tutaj zwiąże i tyle. Tutaj mamy gumeczkę i tutaj wpinamy ładowareczkę. Ona też jest podgumkowana, więc o, zaczęło się ładować, bo się czerwona lampka zapaliła. O, nawet się kamera włączyła. Można to eleganciej zrobić z tym kabelkiem. Już wiem nawet jak. O, tak go zrobimy. O, tu go złapiemy.
Eleganci, troszeczkę chociaż. Dobra, kamera podłączona, włączona. Włączyłaś się, kochana, słyszałem przecież. Tu jest taki guziczek jeszcze do włączenia. O! Głośna jest strasznie. Trzeba będzie też zweryfikować, jak z żywotnością panelu solarnego oraz baterii, szczególnie zimą, ale to zawsze piszcie w komentarzach, to na bieżąco coś tam napiszę, jak to się sprawuje. No i wygląda elegancko. Zamontowane, włączyła się. O, solarek jest. Zobaczymy, jak jej zasięg, co mi złapie. To za chwilę wszystko się przekonamy. No i moi drodzy, do działania taka kamera potrzebuje aplikacji. Sprawdźmy. Ściągamy sobie aplikację Reolink, jest ona dostępna w sklepie Play oraz po zeskanowaniu kodu QR. Aplikacja jest oczywiście w języku polskim. No i niestety mamy dodaj nowe urządzenie. Przy klikaniu dodaj nowe urządzenie prosi nas o zeskanowanie kodu QR. QR jest na naklejce na urządzeniu, więc idziemy na drabinę, żeby to zeskanować. Zobaczcie, ale ja nie będę fikał po drabinie z dwoma telefonami, żeby to <laughs> pokazać, więc musicie mi po prostu uwierzyć, że skanujecie zwykły kod QR. O, tu jest ten kod. Teraz trzeba włączyć i czekać na komunikat głosowy.
Welcome to Reolink. Please install Reolink app and scan the QR code on the camera.
Parlez-vous français?
Willkommen bei Reolink. Bitte Reolink App installieren.
Oh.
Auf der Kamera scannen.
Sprechen Sie Deutsch? Français?
Reolink.
Oh, i français.
Veuillez installer l'application Reolink et scanner le code QR sur la caméra.
Voulez-vous?
Benvenuto a Reolink. Si prega di installare l'app Reolink e scansionare il codice QR sulla telecamera.
Po jakiemu ty jeszcze? Por favor. Klikamy konfiguruj Wi-Fi z Bluetooth. Usłyszałem, usłyszałem. Następny. Łączenie. O, już jest, połączenie powiodło się. Tu sobie wybieracie swoją sieć Wi-Fi. Po połączeniu do Wi-Fi trzeba utworzyć hasło urządzenia. Możecie nazwać swoje urządzenie. Domek. Wykrył kartę SD. Przed pierwszym użyciem formatuje ją, czyli czyści. Należy pamiętać, że kamera wykrywa zdarzenia czujnikiem ruchu. Właśnie, bo oczywiście ma też czujnik ruchu, czyli wykrywa wszelkich intruzów. Trzeba to sobie dostosować do swojej sytuacji. Jeśli macie miejsce, gdzie często przebiegają zwierzaki, przejeżdżają samochody, no to oczywiście tą czułość trzeba sobie dostosować już w codziennym użytkowaniu w swojej aplikacji. No i kamera została dodana i już widać z niej wstępny obraz i możemy się zacząć bawić ustawieniami.
Skąd to pan jest? Co tu się dzieje? Proszę stąd wyjść. Bo włączę alarm. I się obraca po prostu naokoło. A teraz sprawdzimy, jak kamera zachowuje się zdalnie, czyli zasymulujemy, że ktoś niepowołany lub coś przylazło na wasz teren. No dobrze, to zacznijmy sobie ustawiać. Możemy ustawić jakość na pełny. Słychać nawet już dźwięk, wycisz dźwięk. Słychać. Nawet wiatr słychać.
Halo, halo, halo.
No i mamy pierwszego intruza. <laughs> I możemy się zacząć bawić przesuwanie ekranu. Tutaj. Wow. Wow, drabinę nawet widać. Przesadziłeś. Majster. Co tu się dzieje? Trzeba delikatnie. Jakieś zbliżenia można robić? Można. O, mur. A zobaczmy, czy drugą stronę złapię. Słuchajcie, tu jest masa opcji. Nawet prędkość przesuwania można zmienić, bo za szybko jak idzie. Punkt kontrolny, prędkość, ustawienie punktu, kalibracja. Tu jest masa funkcji, którymi trzeba się... Już zapisani byliśmy w urzędzie. La, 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 la. Dzień dobry. Przyszedłem ukraść miodek. <laughs> Oczywiście działanie aplikacji zalecam każdemu sobie sprawdzić i potestować, bo ja mogę tylko to pokazać, a i tak sam będę siedział pewnie i testował i kombinował z ustawieniami, jak sobie to dobrać pod swoje preferencje. Kamera zamontowana. Pokazałem w filmie, jak w łatwy sposób ją zamontować, jak się sprawuje. Zobaczymy oczywiście z czasem w praktyce. Idealny sprzęt do zabezpieczenia budowy, placu, działki, swojego terenu. Mi czegoś takiego brakowało tutaj do mojego systemu monitoringu. Zobaczymy, jak się będzie sprawować w praktyce. Firma Reolink posiada w swoim asortymencie dużo różnych kamer. Jest to średnia półka, bardzo dobre wykonanie, przynajmniej organoleptycznie na tą chwilę. Wszystkie informacje są w linku w opisie. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji. Dzięki, cześć. No, to niemal Big Brothera można teraz kręcić tutaj.